Arana kontra Jaina!
Aranna.
Wiedza to potęga.
Jestem zdeterminowana, by wygrać.
Czy my to chcemy zostawić na drugą turę? To na pewno nie. No dobra, zostawię to. Nie lubię tego zostawiać, ale może akurat siądzie jakoś fajnie. A Mag to na początku też niewiele robi, więc whatever w sumie. O! No nie, dobra, nie siadło jeszcze. Pink. Pink może być. Szybowanko. No nie, no nie przesadzajmy. Zobaczmy to. No dobra, no ale to i tak nie jest to, co bym chciał robić w tej turze. Graj póki co. Zobaczymy. Że nie mam jakiegoś fajnego zagrania na następną turę. Może to ma idealne na to. O, jakiś draw? Okej. Ile ja tutaj mam? O, dobra. To jest perfekto.
Nigdy mnie nie złapią!
Akrobatyka. Akrobatyka w rytmie czacza. Niech będzie. Perfekcyjnie nie jest, ale źle tak samo nie jest.
Zmykać!
Krojwać, panie. Mamy dwa szybowania, więc jak on sobie nazbiera zbyt wiele kart w ręce, to ciup i nie ma kart. On był na początku 2-1, nie? Dobrze pamiętam. Pierwszy płomień. Drugi płomień. Nie, lodowy ból. Okej. Kościorek zrobiony.
Liczy mi się czas.
Handlareczka. Handlareczka, handlareczka. Zróbmy tak.
Świetnie się z tobą robi interesy.
Zróbmy tak. Zróbmy tak. No i zróbmy tak. Tym się spieszyć nie muszę. Prawdopodobnie i tak w następnej turze gram tego glide'a. Nie mam nic innego ciekawszego do zrobienia. Jeszcze Arcane Intellect rzuć. No dajesz ją. Arcane Intellect. Ale 6 kart też worth it. Też worth it. Ja chcę coś tu zrobić. Mogę w sumie to wyrzucić, bo mi to niepotrzebne. I glajdzik. Santa Zofia, szybowanko kolejne. I kolejne szybowanko. Wszystko spoko, tylko gdzie są demony?
Nikt mnie nie
Panie! Daj pan tego demona. Tut, tut. Arcane Intellecty teraz gościu rzucaj. Jest barierka. Okej, siadło. Siadło jak złoto. Wyciszony. Wyciszony Feniks w Dormancie. Czy ja mu chcę milować rękę? Chyba nie chcę. Czy ja chcę grać to? No w sumie tak, chcę, no czemu bym nie chcieć.
Musi być jakiś sposób.
Dobra, grajmy to. Weźmy sobie tego mojego ziomka. Poziomka.
Czemu ja tego zagrać nie mogę? No come on. Ale nic się nie może wydarzyć, żebym mógł to zagrać. Mogę jedynie klepnąć to. Dobra, widmową wizję wezmę. Atakować nie ma sensu, tak myślę. Graj. Proszę pana, niech pan sobie gra. Teraz gramy Kurtusa. Coś tam jeszcze, pewnie. Ale co? Ale co, to się zobaczy. W sumie to jajco chyba. Dobra, no to mogę klepnąć, bo i tak nic ciekawszego z tym nie zrobię.
Znajdę jakiś sposób.
Okej, trochę się napędzamy.
Znajdę jakiś sposób. Świetnie się z tobą robi interesy.
Ja jestem w stanie dobrać więcej niż 6 kart. Myślę, że jestem. Znaczy 5 w sumie, nie 6. Nie! Nie!
Zasłużyło na odpowiedzi!
Uwaga. Nie! Bardziej nie. No ale chyba 31 to nie dobiorę, żeby go zabić. Mam coś takie dziwne wrażenie. No dobra, gramy to, gramy to. Zobaczymy, co my tutaj jesteśmy w stanie kliknąć. To muszę zagrać, tak? Żeby dobrać kolejne, więc to zagram, to zagram. No to mi w sumie mocno pasuje. Pan Ogr. Może być pan Ogr.
Znajdę jakiś sposób.
Szybowanko. Ja chcę go przewijać.
Dobre pytanie.
Świetnie się z tobą robi interesy.
No, to świetna kolejność. Dobra, i tak go nie mogę przewinąć, w związku z czym whatever.
Czasu.
Dobra, tutaj weszło jakieś 15 obrażeń. No, chociaż jestem bardzo optymistycznie nastawiony do przyszłej tury, to wydaje mi się, że uzyskanie 16 może być problemem. Aczkolwiek zawsze on może nie mieć tyle obszarówek, żeby mi wysprzątać stół. I w sumie nie skopiowałem tego, ale ja nie wiem, czy przypadkiem czy skopiowanie tego nie jest lepsze. No, jak to mówią, calculated. To do punkta damage'u.